Jedziemy na zwiedzanie cytadeli i alabastrowego meczetu. Cytadela jest malowniczym elementem w panoramie Kairu. Stare bastiony wieńczą przypominające igły minarety wspaniałego meczetu Muhammada Alego. Stoimy przy fontannie do rytualnych ablucji w stylu tureckiego baroku. Wnętrze meczetu z potężną kopułą przypomina wielkie meczety w Stambule. Ozdobiony złotem mihrab i dwa minbary, jeden wyłożony alabastrem, drugi utrzymany w stylu secesyjnym. Muhammeda Alego pochowano pod cenotafem z białego marmuru z brązowymi kratami. Z tarasu cytadeli rozciąga się wspaniały widok na miasto.
Czasami widać jeszcze piramidę w Sakarze, wiecie?